Gangplank. Pirat melduje się na służbie.
Pomocy.
Witaj w Summoner's Rift. 30 sekund do pojawienia się stworów.
No jajka. Nie wiem dlaczego, ale bawi mnie ta nazwa Terminus.
Drogę powrotną do Bilgewater utoruję sobie szablą.
A Fidla się przypadkiem też pod AP nie składa?
Pojawiły się stwory.
Składa.
Ale fajnie, mamy 3 HP-ków.
I mamy tutaj Czadplanka.
Spalę wszystko, czego nie mogę mieć.
Blanka. No to super, będę musiała składać pod AP, a ty będziesz miał wolną rękę.
<laughs> Ja będę miał szable i pistolet.
No to fajnie. A ja będę dużym minionem.
Ja pierdolę. Ja będę piratem.
Nienawiść to dziecięce słowo.
O Boże, na tej linii muszę farmić, zapomniałam. Ja pierdolę.
Strzeżonego nie dźgają w plecy.
A, podpaliłem cię, debilu.
Giń. Będą błagać o litość. Powiesić ich w dokach rzezi. Wszyscy wynagrodzę ich powolną śmierć.
Ajajaj, złe kombo, złe kombo. Się zna się ma tego gangplanka, no.
Sczeznij.
No ciekawe, czy da się to zrobić, to co ja próbowałem zrobić, czy w ogóle się nie da na jednej beczce.
Zdrada parzy jak rana posypana solą. Wszyscy płacą. Morze jest zdradliwe. Ludzie też. Giń. Odrodziłem się w płomieniach zemsty.
Poderżnięcie gardła nie jest wystarczająco bolesne.
Pierwsza krew.
No. Fajnie. Już se pograłam.
Kolejna!
Ale cię jebłem z pistoletu.
Czesnij.
Mocy.
Litość utonęła wraz z moją łajbą.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Rzadko zapominam. Nigdy nie wybaczam.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Morze trupów być.
Zostałeś pokonany.
Niezły gość, no.
O!
Dobrze to rozegrał. Kurwa, zbanujesz jedną kurwę, dostaniesz drugą kurwę.
Czas sądu jest blisko. Nie mają pojęcia, co to niedola. Gin. Odbiorę, co moje.
A, strzeliłem cię, debilu.
Wyryję swoje imię w ich czaszkach. Rzucić ich na pożarcie. Wszyscy płacą. Tak wygląda litość w Bilgewater. Sczeznij.
Przeciwnik pokonany.
Okrucieństwo dla wszystkich.
Sojusznik pokonany.
Straciłem swój okręt, ale nie duszę. Słowa są puste.
Przeciwnik pokonany.
Czyny mają znaczenie.
Wróg sieje spustoszenie.
Płoń! Czy wyglądam na cierpliwego człowieka? Ha! Wszyscy płacą. Powrócę silniejszy.
Niezłe psisko w tym lesie. Bezczelne, kurwa. No pewnie zabijemy, no. Już kurwa biegnę.
W ogniu odnalazłem swoje... Gratpul!
Przeciwnik pokonany.
Nie wiesz jeszcze, co to znaczy krwawy. Giń. Nie stęsknijcie się za mną. Może nie pamięta, ale ja tak.
Action, kurwa, bota nam zabija. Chociaż w sumie to nie.
Tchórzy czeka nóż W plecy.
Kurwa. Malutki.
Sczesnij. Moja zemsta będzie krwawa. Wszyscy płacą. Nie posmakowałem śmierci.
Ławki mi się postanowiły wyłączyć.
Sczesnij.
Oj.
To se poszedł, no.
Nie tym razem.
Ja kurwa nie widziałam w naszej kurwa grze ani razu leśnika jeszcze, a gram na midzie.
Nigdy nie ufaj zęzowym szczurom.
To coś znaczy, wiesz?
To znaczy, że jest chujowy. Nie wiem, stał 30 sekund w krzaku jak idiota.
Giń.
Ale zabiliśmy.
Pokonany.
Cel osiągnięty.
Koniec serii.
Ale debil.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Jeszcze z wami nie skończyłem.
O, jeszcze misiek tu jest. O, no to robię dive'a.
Co ty?
Probably.
Drogę powrotną do Bilgewater utoruję sobie szablą.
No jak nie? Misiek sam może robić dive'a.
Beczka!
Albo może być u ciebie, więc uważaj.
Powodzenia mu życzę.
Wszyscy płacą.
Ja pierdolę! Granie na takiego śmiecia na linii, co później będzie AFK herosem, no ale fajny.
Giń.
Pewnie gdybym bardziej znał limity swojej postaci, to bym kurwa wiedział, jak kurwa w ogóle nie dostać tak w papę od niego.
Nienawiść to dziecięce słowo. Wszyscy płacą.
O to chodzi w A-Z.
Ale no... No tak, no. O to chodzi, że nie znam. Pytne.
Powiesić ich w dokach rzezi.
No ty mnie chcesz gankować, kurwa, ja gram na Teemo, debilu. Czemu ty mnie chcesz gankować? Kurwa, masz inne linie.
Uważaj, nie ma Akshana.
I... Możliwe, że Fiddlesticka nam zabije, no.
Wynagrodzę ich powolną śmierć.
Ale co tam, ale no wiesz.
Nigdy.
O, pimpa.
Teemo się tepnął.
A, jeszcze flashnął.
Rzuć mu tak i odejdź. Tak Shen może cię nie złapie. Nic nie poradzimy na to, że nasz Fiddlestick postanowił dajwować Timona losowo, bezsensownie.
Zdrada parzy jak rana posypana solą. Morze jest zdradliwe. Ludzie też.
Sojusznik pokonany.
Posiekajmy ich na kawałki. Zapomnij.
Zniszczono twoją wieżę.
Odrodziłem się w płomieniach zemsty.
Aurora, bo to mnie oddaje? Kurwa.
Sojusznik pokonany.
Fuck. I Thresh, kurwa, zjeżdżający na saniach. No do kurwy. To nie mogło się dobrze skończyć.
Poderżnięcie gardła nie jest wystarczająco bolesne.
Jestem kurwa dobry.
Wiem.
Niech próbują. Litość utonęła wraz z moją łajbą. Więcej prochu! Gin. Ich zwłoki wyścielą morskie dno.
Jeszcze raz powtórzę, dlaczego nie widziałam przez całą grę na midzie Fiddla.
Bo Fiddlestick według niego ma najcięższe ganki na mida. Tak słyszałem. Tam jest najmniej ścian, jakby się zastanowić, bo możesz z prawej i z lewej, a na topie możesz tylko z jednej i na bocie też.
Rzadko zapominam. Nigdy nie wybaczam.
Ale ci kurwa zrobiłem pułapkę.
Do szeregu z nimi. Nie tym razem.
Chcę po Triforce'a jebać się. Śmieciu.
Kapitan musi być gotowy na wszystko.
Wróg sieje spustoszenie.
Morze trupów będzie zwiastować mój powrót.
Niestety nikt ci nie pomoże tak, jak ty pomagałeś.
Wszyscy płacą. Giń. Czas sądu jest.
No niestety. Ja nie wiem, jak grać z takimi psiskami, no. Jakbym grał jakąś swoją postacią, nie miałbym aż takich problemów, ale jak grasz, kurwa, faktycznie nie swoją i dostajesz takie psiska, to się nie dziwię, kurwa, no.
Boże święte, takie ogłoszenie znalazłam. Takie pasujące. Ale nie mogę tego tutaj powiedzieć.
Odbiorę co moje.
Szukam osoby poszukującej chuja do dupy.
Prawie.
Czesnij. Obserwuj morze. Okrucieństwo dla wszystkich. Wszyscy płacą.
Za towerem.
O!
No, no, no.
Tam, że zwali.
Nie, co ty, ten ult nic nie bije. To jest taki pic na wodę.
Faktycznie.
On jedyne co robi, to jest dobry do one-shotowania minionów na linii. O, to dobrze robi.
Poznają mnie po stosie trupów, który za sobą zostawię.
Creepy zabija.
Płoń!
W sumie dobrze, by ty miała bliżej biec z pominionym.
Straciłem swój okręt, ale nie duszę.
Nie wiedzieć, co robi nasz śmieć w lesie.
Czesnij.
Dlaczego nie jest na bocie? Ja pierdolę, no kurwa, jak grać na Herosach, to dostaję tyle movement speedów.
Słowa. Gin.
Kurwa, czemu się fleszujesz, śmieciu?
Czekaj, czekaj, czekaj. Pucik mi się nie załapał, co?
Wszyscy płacą. Jedno cięcie. Od ucha do ucha. Nie zostawiaj niczego szczęściu.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Powrócę silniejszy.
Dobra, to
Strzelać wszystkim, co mamy!
poszedł ten też.
Czy wyglądam na cierpliwego człowieka?
Sojusznik pokonany.
W ogniu odnalazłem swoją nienawiść.
Już by się spodziewał, Aurora ADC nie oddaje.
Może nie pamięta, ale ja tak.
Przeciwnik pokonany.
No kurwa trzech. Pierdolę tą grę.
Dem. Mogę nawet dać to R-kę. Kule armatnie. Czemu mi postać się zatrzymała?
I...
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Strzeżonego nie dźgają w plecy. Tchórzy czeka nóż w plecy. Beczka!
Koniec serii.
Czesnij!
Muszę być szybkim.
Moja zemsta będzie krwawa. Giń!
What?
Nie posmakowałem śmierci.
Spustoszenie. Sojusznik pokonany.
Nigdy nie ufaj brązowym szczurom.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Chcemy go zabić.
Proszę cię. Czekaj, no to stań z tyłu. To jest debil.
Drogę powrotną do Bilgewater utoruję sobie szablą.
A tak, jak ten się pojawi, no to możesz sobie przyjść. Dawid!
<laughs>
Spierdalaj mi stąd. Spierdalaj i się nie pokazuj.
Oj, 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 niedźwiadka mam, niedźwiadka mam.
Dawid.
A, niedźwiadek.
Wszyscy płacą. Salwa całą burtą!
Uważaj, bo zginiesz od niego, no przecież to.
Przeciwnik dominuje.
Zrobił ci niedźwiadka.
W drużynie przeciwnej.
A wiesz, kto nic nie zrobił przez całą grę?
W sumie wszyscy. W sumie cała ta kurwa banda wykolejeńców, no. Któż by się spodziewał?
Patrzcie, to mamy 0-3 i 0-2.
Wypierdoliście.
Więc nie wiem.
Pokonany.
Jednak skoro oni mają kile, no to dlaczego to wygląda gra, jak wygląda?
Wypierdoliście. Bo jak jestem puszowany 2-4 na 7 przez ręcz postać, to takiego Timona to mógłby w bardzo prosty sposób Fiddlestick nacisnąć na niego R-kę, kurwa, a nie wchodzić akurat w momencie, w którym go nie ma na linii, nie? Albo dopiero on wraca.
Tylko w ogóle się ciesz, że go widziałeś, wiesz?
Nie cieszę się, bo w sumie nie powinien do mnie w ogóle przychodzić tak overall.
Jako?
Słyszę trzask ich kości.
Miał lepsze lane'y do gankowania.
A ja go nawet nie widziałam.
Twoją wieżę.
Więc no.
Wszyscy płacą. Nienawiść to dziecięce słowo.
Nie my.
Obserwuj morze. Powiesić ich w dokach rzezi.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Uff.
Więcej prochu! Wynagrodzę ich powolną śmiercią.
Zniszczono twój inhibitor.
Zdrada parzy jak rana posypana solą.
Nabrałem was.
Koniec serii.
Ja pierdolę.
Dobra.
Nie chcę na to patrzeć.
Morze jest zdradliwe. Ludzie też.
Jak nie jesteś zawodowym strachem na wróble, to nie grasz Fiddlestickiem. Proste, chyba że robisz A do Z.
Chyba straszę swoją mordą prędzej.
Przeciwnik dominuje. Zniszczono twoją wieżę.
Odrodziłem się w płomieniach zemsty.
Czekaj, czekaj, bo brakuje mi jakiś... Czego mi brakuje?
Chęci do życia?
Nie, tego nie.
Kurwa, a masz to?
Nie. O, przebicia pancerza.
To brakuje ci.
Wyrżnięcie gardła nie jest wystarczająco bolesne.
Bo robimy tego. Liczną grę. Prawda, kurwa, no! Ja nie wiem, czy to inputy są zjebane, czy ja jestem, kurwa, jakiś, nie wiem, na żółtych papierach, kurwa. Ale do chuja, no patrz.
Utonęła wraz z moją łajbą.
No i czemu ona nie wybuchła? A tylko na dwóch się to da robić?
Reakcja łańcuchowa.
Gówno jebane, ty.
O, no tak, zapomniałam.
Niewidzialny.
Tylko zapominam. Nigdy nie wybaczam.
Zapomniałam, że nie mamy inhib.
Że ich postacie były wydane dosyć niedawno, to też jest ważne. To też jest ważne.
Zniszczono twoją wieżę.
No i tym miłym akcentem kończymy kolejną piękną gierkę.